Kacper Bisanz przedstawia.
Dzień dobry, dzień dobry. Tydzień temu mówiliśmy o zaradności i o tym, że od zera można zarabiać kasę i dzisiaj ten temat trochę pociągniemy, bo moja żona mnie zainspirowała. Była ostatnio na paznokciach, czyli pedikir i manikir, robienie paznokci, żeby nie było skórek, żeby pomalować na jakiś kolor. I koleżanka, której robi to już lat naście, powiedziała, że nie ma terminów, że akurat nie ma terminów i musi czekać 2 tygodnie. No więc Karola zaczęła szukać na innych jakichś aplikacjach typu Booksy i okazało się, że wszędzie jest 2 tygodnie terminu. Podobnie jest w Katowicach z mechanikami samochodowymi. Też wszyscy mają kolejki, przynajmniej w promieniu tutaj od mojego miejsca zamieszkania, to w promieniu 3-4 km. Znam mechaników z 7 i każdy ma kolejkę tydzień, 2 tygodnie do przodu, niektórzy mają 3 tygodnie, jak są jacyś bardziej renomowani. I o ile bycie mechanikiem to jest filozofia, o tyle malowanie paznokci to jest fach, którego się nauczysz w pewnie kilkadziesiąt godzin na poziomie bazowym, a w kilkaset godzin na poziomie takim już w miarę dobrym, a potem możesz szlifować, żeby robić jakieś super wzorki. I czy ja namawiam do tego, aby malować paznokcie? I tak, i nie. Bo notorycznie, naprawdę w każdym tygodniu dostaję takie wiadomości typu: Kacper, daj jakiś pomysł na biznes. Kacper, od czego zacząć biznes i tak dalej. A ja uważam, że trzeba zaczynać od tego, co się ma, od zasobów, jakie się ma. Czyli jak masz jakieś umiejętności, no to sprzedawaj je. I to jest ciekawe, że tutaj akurat mam gotowy pomysł na biznes. Gdyby zrobić malowanie paznokci, pewnie są inne zabiegi kosmetyczne, więc ja to upraszczam, bo totalnie nie jestem z tej branży. Chociaż totalnie to za dużo powiedziane, mamy Slavia Cosmetics, kosmetyki do twarzy, ale ogólnie jestem spoza branży takiej usługowej, więc jeżeli stworzyć by zakład, gdzie są tylko mężczyźni, którzy malują paznokcie, to to jest absolutny unikat. A mężczyźni najlepiej sprzedają kobietom. Jeżeli mężczyzna zna się na perfumach, zna się na kremach, to taki mężczyzna potrafi sprzedać wszystko zawsze i wszędzie. A taka usługa kosztuje 100 zł za około godzinę pracy. Wiadomo, że na początku ktoś, kto się uczy, robi to dłużej, ale zobacz sobie, że tak naprawdę to ucząc się dzisiaj fachu malowania paznokci, nie chcę ujmować takim osobom, ale no umówmy się, że to jest fach, którego da się nauczyć dosyć szybko, to ty jako mężczyzna mógłbyś zacząć od dojeżdżania do klientek, robić to u nich w domu, wtedy powiedzmy godzina plus dojazd, w półtorej godziny zarabia się 100 zł, które się podatkuje lub nie wiadomo, jak to w tym kraju to wygląda. A właściwie zresztą w każdym kraju, to nie chodzi o nasz kraj. Ale zakładamy, że nawet podatkujesz, no to masz 100 zł minus jakieś tam koszty dojazdu i do opodatkowania. No i tych klientek możesz mieć sporo. Skoro 2 tygodnie trzeba czekać, to rynek jest na to gotowy. Rynek czeka tylko na takie osoby. I od tego można zacząć, a potem mieć właśnie zakład, gdzie masz 5 facetów, którzy malują paznokcie i biorą za to 150 zł, bo czemu nie? W dużych miastach się bierze pewnie 120, z tego co mi moja Karola mówiła. Także niby temat błahy, ale też tam są pieniądze i myślę, że zarabiać 8 tysięcy miesięcznie w ten sposób to nie jest filozofia, wystarczy przemnożyć sobie te 100-120 zł minus jakieś koszty, plus ilość klientek, rynek jest na to, więc spokojnie można mieć kilka klientek dziennie, razy 20 dni roboczych, no i nagle wychodzi 8 koła. Jak ktoś się bardziej postara, to i 10 zarobi, jak ktoś się mniej postara albo ma większe koszty, cokolwiek innego, no to nagle wychodzi 6, co i tak nie jest źle, jak na branżę, w którą możesz wejść za miesiąc. Jest to niesamowite, że i takie branże jest od groma, tak? Ostatnio mówiliśmy o gościu, który podaje owoce na plaży w Hiszpanii czy we Włoszech. I oczywiście były komentarze, a czy wiesz, że trzeba mieć na to pozwolenie i tak dalej? Jasne, że tak, jasne. Tylko ja mówię, ludzie mówią o teorii, ja mówię o życiu. Ten gość to robił, tak? Ten gość to robił. No i pytanie, co obcokrajowcowi, który emigrował ze swojego kraju w Hiszpanii zrobią, jaką karę mu dadzą? 1000 euro, 2000 euro i tak tego nie zapłaci, bo i tak jest pewnie nieściągalny. Więc ja patrzę na realia i nie zachęcam do tego, żeby nie płacić, żeby nastawiać się na kary, ale my tak mieliśmy na przykład w Bentley'u. Kręcąc program Expert w Bentley'u mieliśmy właściwie tylne szyby oklejone i przednie również. Tak kupiliśmy to auto już. I to auto jeździło w Polsce lata z tymi szybami. No i wiedzieliśmy o tym, że te szyby są niezgodne z homologacją samochodu. No, generalnie nie wolno mieć takich szyb ciemnych. Ale te szyby miały swoje plusy, nikt nam nie zaglądał do auta, więc jakie były konsekwencje? Mandat i ewentualnie, jeżeli tego się nie zdejmie na miejscu, to tej folii, to zabranie dowodu rejestracyjnego. No i jeździliśmy przez parę lat i dopiero chyba w tamtym roku nawet na filmie mamy tak, że nas policja zatrzymuje i kazali nam tą folię ściągać, Artur ściągał i zapłaciliśmy chyba stówkę czy dwie mandatu. Ale świadomie łamaliśmy ten przepis, wiedząc, jakie to ma dla nas korzyści, jakie są konsekwencje. I jak ja widzę ludzi, którzy szukają, a bo na to musisz mieć pozwolenie, a bo tutaj cię urząd zniszczy, nie jest tak. Prowadząc, moja żona ma działalność jednoosobową, ja mam 4 spółki i naprawdę kontakt z urzędami jest coraz przyjemniejszy.
Jest oczywiście dużo dziwnych przepisów, jest oczywiście dużo wyzwań różnych, są śmieszne sytuacje, są sytuacje przykre, ale generalnie nie jest tak źle. I też w Polsce można płacić legalnie niskie podatki, ale to jest inny temat. Zmierzam do tego, że rzeczywiście dzisiaj od zera możesz robić proste czynności, tak jak jest Włodek. Włodek jest osobą z Ukrainy, chciałem być Ukraińczykiem, ale to <laughs> byłoby dobre. Nie, Włodek pochodzi z Ukrainy i co? I ogłosił się na grupie lokalnej, że może pomóc w ogrodzie, może pomóc w domu i tak dalej. No i moja Karolina go zaangażowała do pracy i on w ogrodzie faktycznie pomagał jakieś śmieci, jakieś tu chwasty wyrywać, różne rzeczy. I stawka jego była chyba 25 zł za godzinę. Teraz dostaje z napiwkami troszkę więcej, ale to jest gość, to jest nastoletni chłopak, on ma 15 lat, 16 chyba, który przyjechał do obcego kraju, bo w jego kraju jest wojna i on daje ogłoszenie, że mam... Ogłoszenie w sumie brzmi trochę lepiej marketingowo, ale ono się sprowadza do tego, że hej, mam dwie ręce, dwie nogi, zero doświadczenia, chętnie ci pomogę w domu. I co i ma? I teraz na zimę chce odśnieżać i nie ma problemu. I gość zarabia pierwszą kasę, potem ją może inwestować i co robi? On inwestuje te pieniądze. On inwestuje w kryptowaluty, już nawet trochę stracił, no, ma doświadczenie, ma naukę. On te pieniądze jakoś mądrze wykorzystuje. I naprawdę nie jest problem, żeby zobaczyć, co umiesz robić dzisiaj, czyli tak jak Włodek, po prostu umie robić cokolwiek dobrymi chęciami, czy hej, no nie wiem, chcę malować paznokcie, chcę dawać owoce na plaży, chcę z moim kolegą, który umie robić coś więcej niż ja, zrobić jakąś spółkę, nie wiem, czy formalną, nieformalną, cokolwiek, ale to jest kwestia chęci. To jest kwestia tylko i wyłącznie chęci. Właściwie mówi się albo tylko, albo wyłącznie. Także wyłącznie chęci to jest kwestia. I z tym Cię zostawiam. Za tydzień pogadamy o szczęściu, bo ciekawe jest to, że tutaj mówię o takiej proaktywności, o tym, że warto, ale tak naprawdę to sukces w biznesie. Jeżeli w ogóle mogę mówić o sukcesie, bo mój biznes jest taki średni, powiedziałbym pewnie, ale żyję fajnie raczej. To jeżeli bierzemy pod uwagę, co warunkuje sukces w biznesie, to w 100% szczęście. I w kolejny wtorek rozwinę tą kwestię. A tymczasem Hakuna Matata. Wszystkiego dobrego. Cześć!
Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.